Maja, no żal patrzeć na tego pieska, gdy do nas przybyła, no rozpacz, po prostu rozpacz, co ona musiała przeżyć. Ja sobie wyobrażam, że przebywała w jakimś miejscu, w którym w ogóle nie miała ruchu, nie wiem, czy to jakaś klatka, czy piwnica, czy... Nie mam pojęcia. Wszystko jest dla niej, wszystko, kompletnie wszystko, nawet trawa, ziemia, cokolwiek. Pierwsze dni ona praktycznie kroku nie zrobiła, tylko leżała. Próbowaliśmy brać ją na spacer, no to dobra, dwa kroki do przodu i leży. To wszystko, wszystko, naprawdę, każdy zapach, każde podłoże, głos, każdy jakiś odgłos czy czegokolwiek, czy sytuacja jest dla niej nowa. Uczymy tego psa żyć na nowo, ale przede wszystkim czerpać radość z tego życia. Także no, postępy już są, bo wychodzi na spacerki, czasami nawet naprawdę długie, naprawdę długie, ale dajemy jej też takie poczucie bezpieczeństwa i komfortu. Okej, gdy Maja chce wracać, po prostu wracamy, tak? Nic na siłę, bo naprawdę to można w sekundzie zepsuć to, co się już udało naprawić, tak? Ona cały czas, no to ta postawa taka nie jest pewna, ale no cóż, jest w nowym miejscu, w nowym środowisku, z nowymi ludźmi i wreszcie chyba tak naprawdę z ludźmi, a nie powiem tego brzydko. Trzymajcie kciuki. Chodź, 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 chodź. Tak, idziemy.